Hejcie kochani, dziś moi drodzy, słuchajcie, będziemy grać w taką gierkę, jak widzę, mega podobną do Color Blocku. Mamy mniej więcej, widzę, przeciwników i musimy na jego polu stanąć, żeby wygrać. Nie mogą się dwie osoby spotykać w tym samym momencie. Dajcie łapkę w górę, subiki, dzwoneczkiem mianowicie. A zobaczymy mianowicie, jak to nam wyjdzie. W tej rundeczce wygrała drużyna różowa, a dziś, moi drodzy, zobaczcie, bo ja nigdy w to nie grałam, słuchajcie, i też musicie mnie też zrozumieć. Bo wiecie, wiadomcie, ja bym chciała zobaczyć jaką... Dobra, fajna dosyć piosenka, taka spokojna. Dlatego widzowie, jesteśmy drużyną zielonych, no niestety. O, dobra, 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 już musimy najwięcej, widzowie, zamalować po prostu, żeby, widzowie, nie było tego wszystkiego. Dobra. O nie, ktoś mnie pokonał, widzowie, i ja mówię wam, to jest mega trudna gierka dla mnie przynajmniej. No dobra, to jest mega podobne do Color Blocku, przynajmniej mi się wydaje, to oczywiste, ale no zobaczymy, kto wygrywa mniej więcej. Trzeba zająć pole przeciwnika po prostu. Ale no, mam nadzieję, że nam jakoś wyjdzie, a mamy level drugi tutaj. Dosyć trudne, ale ja bym chciała być stopy ślady, co? To można sobie wybrać, widzę, kolor, to by nie mówiliście. I tu chyba można pety nawet zdobyć, więc fajnie. A ja akurat nie mam za ciekawie z tymi petami. Bo wiadomo, widzowie, ja nie mam petów. Tutaj jakby, bo dopiero co doszłam i nie wiem, jak się tu zdobywa. Jeśli wy wiecie, to napiszcie w komentarzu, czy tylko z Robuxy to się zdobyć, czy inaczej też. Zobaczymy. Dobra, widzowie, mianowicie tu mamy po boku jeszcze graczy. Ile zostało? Mniej więcej od 9 do 0% graczy, więc tak naprawdę, widzowie, musimy wygrać, a nie przegrać, więc no. Mamy tu jeszcze kosmiczna kura, pozdrawiam. Bo ona mi też kibicuje, tak? Tak? Kibicujesz mi, czy jesteś przeciwko mnie? Halo! Zapytam jej, czekajcie się. Dobra, widzowie. Zapytałam jej, czy kibicuje mi, ale nie, chyba napiszę. No i tak jak myślałam. Napisze mi nie, ale mamy niebieski, mój ulubiony kolorek w ogóle. Widzowie. Dobra.
Mamy to. Wow, ale dużo tych kolorków. Jupi! Na moim się przestrzeń nie. Idzie mianowicie. Dobra. W niebieskiej rundzie chyba mi lepiej nawet pójdzie. Tak powiem. O nie no. Myślałam, że mi lepiej pójdzie, aczkolwiek to była nietypowa runda. Dawno w ogóle nie nagrywałam takie gierki i tak się stęskniłam. Chyba będę miała nowego skina, bo się tak stęskniłam za wami. Dobra, to jest taka spokojniutka ta pioseneczka. A to moja plansza. Szkoda mi jej. Wszyscy zajmują ją, jak zwykle. Zobacz. Ja myślę, że ta fioletowa drużyna chyba będzie. To nie moja. Dziwna ta. Jaka ta? <clears throat> Dobra, ja nie wiem, o co jej chodzi. Dobra. Chyba dam taki znaczek. Masz? To moja odpowiedź. Dobra. Tak. <laughs> Do you speak Polish? <laughs> Normalnie nie mogę. Ja odpowiedziałam jej tak. To git. Nagrywam. Dobra, widzowie. Slymy. Nie wiem, co to jest. Slymy. Chyba siema. Chciałam napisać, ale no dobra. Póki co ona wygrała, wiedziałam, że ta o drużynka. O, mam zieloną, ale fajnie. Chciałabym mieć tą różową. Dobra. Mianowicie mamy to tak. Dobra, dajcie mi wygrać. Nagrywam po polsku i dajcie mi proszę raz wygrać. A! Dobra, o, dobra, dobra. No i jest nią.
<laughs> I to zobaczcie. No kurczę, no. Kurczę pieczone, no. Żeż mi nie dajecie wygrać. Ja tu nagrywam. <clears throat> Noż kurczę. Dajcie mi chociaż raz wygrać. Ja myślę, że to właśnie pomarańczowy gra. Ech, ja się napiję. <clears throat> Dobra, widzowie. Napijam się i mianowicie, no, nie wygląda to za ciekawie. Proszę, dajcie mi, nie wiem. O, skąd masz ten efekt? A ja też jestem taki. Ona chyba kupiła za Robuxy. Ej, to jest oszustwo. Ale bardzo fajna gierka, mi się mega podoba na przykład. O nie, wiedziałam, wiedziałam, ona wygra, wiedziałam. Jak ja dobrze wiem, że ona wygra. No dobra, słuchajcie, ja chyba zagram jeszcze raz, postaram się to wygrać. Ale nie mówię, że mi się uda. I proszę, dajcie mi różowy, proszę, proszę, proszę. No dobra, nadal mamy ten głupi zielony. Nie lubię zielonego, widzowie, w ogóle nie wiem, czy widzicie. Okej, widzowie, a my przegraliśmy. Niestety nie mogłam tego nagrać, nie wiem dlaczego, ale nie mogłam. Po prostu. Okej, widzowie, już jestem. No, co przegapiłam? Wiedziałam, że ona wygra. Ej, zagadam z nimi, żeby dały mi wygrać. <laughs> Dobra, widzowie, fan wreszcie dołączył, przynajmniej raczył przyjść. No niestety nie zdążyłam z nimi zagadać. Dlaczego nie mam tu? A, no dobra. O, widzowie, no niestety ja przegrałam. Ale byłam taka bliska. Tak. No dobra. Anonibek. Dobra. Nie.
Dobra. Widzowie, tu nie tylko jeden jest. Zrób serię. Gra Pet Simulator X. Okej, a wy widzowie byście chcieli taką serię? Możecie napisać w komentarzu, chcecie serię czy nie? Dobra. Film. Jedna. Dobra, widzowie, jeszcze jedna runda. Dobra, widzowie. No wiecie, mamy jeszcze dogadane. Ja wbijam od razu. <laughs> Ok. Oliwka. O, mam różowy wreszcie. Ok. Dobra, widzowie. No dajcie mi już wygrać, no. Kurczę. Może jutro? Dobra. Nie gniewasz się. Ok. Dlaczego smucisz się? No, dlaczego smucisz się? No niestety jutro. A on by chciał chyba dzisiaj. On, ona. Ale by chciało dzisiaj. Nie smutaj. <laughs> Biegnę. To nie jest bieg. To jest bieg. Dobra.
Ale szczęśliwe, ale szczęśliwe. Dobra, gra w progresie. O matko. Tak. Już, już. Okej, widzowie. No i papatki, widzowie, pa!